Ta nadzieja umarła we mnie w chwili, kiedy po 5 miesiącach abstynencji, budząc się pewnego ranka, nie mając w ustach kropli alkoholu od dłuższego czasu, dostałam objawów odstawiennych, takich jakich dostawałam po przerwanym ciągu. I wtedy tak naprawdę zrozumiałam, że to nie alkohol jest moim problemem, tylko coś innego. Bo skoro człowiek nie pije przez 5 miesięcy i nagle dostaje objawów odstawiennych, gdyby jakby odstawił wczoraj flaszkę, no to tak naprawdę to nie była ani wina alkoholu czy butelki, tylko coś innego musiało się zadziać. I dzisiaj wiem, że to nie alkohol jest moim problemem. I tak jak tutaj kolega przeczytał nam na wstępie, usłyszeliśmy słowo prawdziwy alkoholik. Ja na pewno jestem prawdziwym alkoholikiem, bo ja doskonale wiem, że ja się taka urodziłam.